Zawsze jest. Siemanko, już w samolocie. Nie obyło się bez różnych wydarzeń, ale summa summarum dobrze się skończyło. Samolot, czterosiedzenie. Siedzimy sobie w Emirates i za chwilę będziemy wylatywać do Dubaju. No. A jak wyląduję, to wam pokażę. Może wam pokażę coś jeszcze z samolotu, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie nie nagrywałem y, całego przed boardingiem, bo powiem wam szczerze, takie urwanie głowy, że to jest obłęd. Y, a to wszystko fajnie się zgra w całym tym vlogu. I powolutku, nie będą one długie, zobaczymy, jak wyjdzie, ale będziemy rzuca-, będę rzucał na swój YouTube, tak żebyście mogli zobaczyć, jak to się podróżuje z dziećmi i trenuje z dziećmi, bo to też jest założenie tego, tego, tego wyjazdu. A tymczasem szykujemy się do startu, więc wyłączam.
Siemano, właśnie przyjechaliśmy do hotelu. Oj, powiem wam szczerze, że z dziećmi w pięć godzin w samolocie to jest nie lada hardcore. No i jeszcze trasa z lotniska z Dubaju do hotelu to jakieś dwadzieścia minut. Też dzieci pospadały jak muchy. Jako sam lot, sam lot bardzo spoko, jedzenie bardzo spoko, duży wybór filmów. Zdążyłem oglądać z dziećmi aż tylko jeden, także ogółem spoko. A jutro, jutro pora na Dubaj, mamy taki pit stopik, jakieś trzydzieści godzin, także spokojnie sobie wyskoczymy na, ma-, na miasto, żeby dzieciakom coś pokazać. Przejdziemy się kolejką, pójdziemy do mariny, skoczymy na palmę, jak jeszcze starczy czasu, no i, no i później mamy nocny lot do Bangkoku. Także połączę ten odcinek z, z Dubaju i z Bangkoku razem i wleci na YouTube jak najszybciej. No, a także mamy godzinę, niby czasu polskiego jest dwudziesta trzecia dwadzieścia, ale to jest koło drugiej w nocy. Także dobrej nocy i widzimy się jutro na atrakcjach z Dubaju. Pozdro.
Ale pachnie, co? Chodź.
Siemanko, słuchajcie, chciałem wam pokazać, jestem w hotelu, adres, adres, adres Beach Hotel na Marinie i chciałem wam pokazać, jak to pięknie wygląda stąd. Popatrzcie, taką mamy panoramę. Wyszedłem sobie właśnie z lobby i tak to mniej więcej wygląda. Ogółem powiem wam, że jazda bez trzymanki z dwójką dzieci, ale warto. Minusem jest tego tylko, że jest zajebiście daleki dojazd z lotniska, bo jechaliśmy wczoraj trzydzieści minut, trzydzieści siedem, nie wiem, trzydzieści, dwadzieścia pięć minut, gdzieś tyle. No i wzięliśmy taksówkę z lotniska, która wyszła sto dwadzieścia dirhamów. E, tam był doliczony jakiś podatek drogowy, więc mniej więcej taksówka z lotniska wyszła sto dwadzieścia złotych. Ale widoki swoją drogą petarda. No i co? Lecimy, słuchajcie, na deptak na Marinie po to, żeby coś pozwiedzać. Stay tuned. A jedyny minus jest tak obrzydliwie, wręcz niesamowicie gorąco, że to po prostu jest masakra. Dobrze, że filtr pięćdziesiąt wleciał na mnie i na dzieciaki. Tu macie lobby bar, jak to wygląda. Nie no, ogółem jest to kolos wielki. Duży przepych, petarda. O, są podróżnicy. Dobra, to co? Lecimy dalej. Atlantis The Palm. Idziemy na Secret Chamber. Jedna z wycieczek, które sobie stwierdziliśmy, że pójdziemy z, z dziećmi. No i wchodzimy do legendarnego Atlantis The Palm, słuchajcie, który mieści się na Palmie Jumeirah. No, sam dojazd zajął nam jakieś pół godzinki. Taksa w miarę w dobrych pieniądzach, było czterdzieści dirhamów. No i teraz lecimy sobie dalej. Oglądajcie. Pierwszy sklep, gdzie chciała oczywiście moja córka wejść. No, pani wjeżdża. Sta- nie, to po prostu wchodząc tutaj z dziećmi, z całą rodziną, to kosmos. The Lost Chamber Aquarium Adventure Water Park. Słuchajcie, no fajnie to wygląda. Przepych, bogactwo. Ale fajne jest to w tym wszystkim, że wszyscy są, wszyscy są bardzo mili. Słuchajcie, aż się zdziwiłem. Tu pomóc, tam pomóc. No, mega. Mega zajebiste to jest. No i teraz e, lecę sobie robić dalej. Popatrzcie.
Wow. Wow. Petarda. Wow. To jest z tego Aquamana. Petarda. Słuchajcie, petarda. No, jak tego tutaj po prostu nie zwiedzać. Dobra, popatrzcie, jak to wygląda. Popatrzcie, jak to wygląda. A to jest tylko wejście. I za chwilę wchodzimy. O tam. I nagram wam wszystko.
So, that's going for them because members cannot communicate verbally, they use hand signals. So I'll share some easy ones, like this one. So there's a question as well as an answer. Asks, are you okay? They will communicate.
Słuchajcie, to mi się kojarzy. Jest taki z komnatą predatorów. Tak to mniej więcej wygląda. Trofea, wszystko. Na środku jeden wielki ten. Jak ktoś oglądał, jest fanem Predatora, to tak to może wyglądać. Mega, mega, mega super wrażenie. Wow. Idziemy sobie dalej. I wchodzę. Świetnie to wygląda.
No i dobro, podsumowując, sama atrakcja The Secret Chamber The Atlantis The Palm, super. Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie to zrobione i w miarę w dobrych pieniądzach. Natomiast wszystko dookoła jest zajebiście drogie. Naprawdę, <laughs> zajebiście drogie, jak za jedną gałkę loda trzeba dać trzydzieści pięć złotych. Ludzie, klękajcie narody. Fajnie było przyjechać, ale nic poza tym. No a teraz czeka nas kolejka.
No. I lecimy na drugą część. Fajnie. Ceny dla Was, jakie są? Single trip mamy dziesięć dirhamów, dziesięć, piętnaście. First train, the last train. No, a teraz zbieram całych tych domowników, jedziemy sobie dalej. Tak jak mówię, dla mnie to jest pit stop, bo lecę dalej. Jutro Bangkok, cztery dni i później na Phuket. Także będzie co oglądać, zapraszam. Dobra, jesteśmy u góry. Zobaczcie, jak to wygląda. Podchodzę sobie cały Atlantis The Palm. Wow. Robi wrażenie. Podobno Mariah Carey tutaj ma swój apartament. Tam dalej mamy ten. Sesja dla fotografów. Wow. I tam, słuchajcie, miasto Dubaj. No, a my sobie lecimy. Chodźcie, słuchajcie, cała ekipa. Lecimy sobie do pociąg i wysiadamy na stacji końcowej. Kosztowało nas to dwadzieścia dirhamów od osoby. Ale tak miało być. Ogółem powiem wam tylko tyle. Jest tak zajebiście gorąco. Nie, z czterdzieści stopni jest. Także nie polecam przyjażdżki do Dubaju w końcem czerwca, początkiem lipca, bo można się roztopić. No. Dubaj Marina. Jesteśmy sobie na spacerku. Właściwie to jest taki duży walkway, deptak, gdzie ludzie trenują, jest dużo miejsc do treningu. Także takie miejsce stworzone dla mnie. Tylko powiem tak, pogoda zbytnio nie pomaga z tego względu, że jest zajebiście gorąco. Cztery dychy jest jak nic. No i cóż, szukamy miejsca na jedzenie, jedzenie i odpoczynek. Lecimy jeszcze do hotelu, tam żeby odebrać bagaże, coś zjeść, posiedzieć w basenie i zmykamy na lotnisko. Taki wizyta w Dubaju. Bardzo intensywnie, duży jet lag, mało snu, duże zmęczenie, ale wyśpię się, mam nadzieję, że w samolocie i widzimy się jutro w Bangkoku. Także oglądajcie. Jeszcze tylko parę ujęć z Dubaju i na tym będę kończył. Także do zobaczenia w następnym. A jeżeli jeszcze nie słuchałeś mojego podcastu Mundurowy Tryb, serdecznie zapraszam Cię do odsłuchu. Mundurowy Tryb, ludzie z pasją, sportowcy, trenerzy, byli funkcjonariusze. Serdecznie zapraszam.
Końcówkę naszego dnia. Jest kosmos. Słuchajcie, to jest czad. Dubaj. Żal wyjeżdżać, ale takiego gorąca nikt nie wytrzyma. Także obiad zjedzony. W moim przypadku owoce, w tym wypadku, żeby się troszkę nawodnić. No a dzieciaki jak to dzieciaki. Podróżowanie z dzieciakami jest fajne i przyjemne. Daje dużo korzyści.